Siemanko, z tej strony WK. W dzisiejszym odcinku z Rafta razem z Mateo
Siema.
będziemy robili tak na szybko płetwy oraz siatkę, ponieważ i jedno, i drugie nam się przyda. W tym czasie płyniemy do wieży radiowej. Jak to wszystko zrobiliśmy, to widzieliście albo nie widzieliście, to zapraszam do zobaczenia w poprzednim odcinku. Tutaj płyniemy powoli do tego punktu, co wskazuję. Tam będzie wieża radiowa i to jest początek fabuły. Więc zaczynamy robiąc... Wiem, że tam dużo glonu potrzeba było. Najpierw myślę, że siatkę, bo siatka była chyba tańsza. Do siatki potrzebujemy desek, to mam. Linki można zrobić szybko. Dwie mazie mamy. Oraz jedna śruba, którą możemy stworzyć. Więc mamy siatkę. Pierwsza część questa na dziś zrobiona. I druga część to są płetwy, na które musimy po prostu chwilę poczekać, aż się przepali glon. A i jeszcze tutaj, jak widzicie, mamy taką tratwę obok nas. To jest opuszczona tratwa. Chyba jej nie pokazywałem wam.
Bruh. Look at this dude. <laughs> No, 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 no. <laughs>
<laughs> Coś się popsuło. Co ty żeś właśnie zrobił? Lecimy, zbieramy kratę. O, krata z samymi deskami, jak miło. I tratwa się zatapia. To jest tak wygląda opuszczona tratwa, ale nie wiem, czy ty, Mateo, widziałeś, jak to wyglądało, ale to tak w skrócie miałeś deskę w twarzy.
Nie. Super.
Dobra, płyniemy powoli tam, w tym czasie będą nam się przepalały te glony. Potrzebujemy ich więcej niż myślałem. Jednak 12 zwykłych glonów. I tu są te glony, które będą potrzebne. I do użycia mamy jeszcze, tutaj mamy dwa, to jeszcze 5 tak to.
Nie wiem.
O Jezus. Trochę dorzuciłeś. No w sumie dobrze. To po prostu skipnę wam do momentu, jak się przepalą.
A few minutes later.
I ostatnia maść z pnącza plus to. Teraz mogę zrobić płetwy jedne. I mamy płetwy drugie, więc Mateo łap płetwy. Sobie może lepiej nie tu. Tu masz.
To butla z by się przydała.
A no w sumie i ta.
To trzeba butelkę wyszukać.
Możemy zrobić to. Butelki, no to to jest trochę tylko mazi, a mazi mamy sporo akurat. W sensie, może nie mazi, ale glonów. A tam do butli z tlenem będzie potrzebne więcej. Na pewno. Nie wiem, czy dwie butelki, czy jedna. No nam tu nie starczy, wiesz. Dwóch mazi nam zabraknie. Szkoda. To jeden będzie miał butlę z tlenem najwyżej.
Poradzimy sobie, panie, jakoś. Już widać, że na horyzoncie, w sensie na horyzoncie, bardziej tak leciutko widać już tą stację. Więc git. O, mamy te mazie. Teraz szybko, szybko już zacznę może przepalać kolejne, bo się przydadzą. Mamy butelkę do przebadania. Lornetka i butla z tlenem. Aby zrobić butlę z tlenem, potrzebujemy butelkę. O Jezu, dobra. Przykro mi, chociaż zrobimy jedną. Bynajmniej będziemy mogli zrobić, bo nas nie stać jeszcze, ale będzie stać. I dopłynęliśmy. Możemy chyba powoli... Ten już atakuje, widzę.
Masz tą butlę z tlenem?
Właśnie nie mam, powoli ją robię, ale jestem blisko do zrobienia jej.
Ja już tutaj wszedłem.
Okej. W sumie pójdę z tobą. Zrobimy potem ją, trudno. Teraz nie jest najważniejsze, najważniejsze to jest robienie, wiesz, fabuły. O. I uwaga. Caught a Shark named him Bruce. Okej. Tutaj nic ciekawego nie ma. Ty tak nie pędź, bo też bym chciał coś zobaczyć.
January.
O.
It's been weeks. Just me and Owl here now.
Co tu mamy?
Stuck on this platform.
Mamy notatkę, okej.
Sparrow took the boat.
To nie jest pierwsza notatka najlepsza, bo jeszcze gdzieś tu powinno być, wiesz?
I can't figure out why.
Tu nie ma.
Owl's yelling up in the tower. Maybe the radio picked up.
December 12th.
O. To jest ta... Tak. 12 grudnia. Zatrzymaliśmy się na noc. Sowa wspiął się na wieżę. Radio najwyraźniej nadal działa. Nie dotrzemy do Selen wcześniej niż za 2 tygodnie, ale zespół nie odpowiada. Można powiedzieć, że sytuacja jest nieco napięta. Pozostałe budynki znajdują się pod wodą, więc jeśli Selen przepadło... Okej, zapewne miało być przepadła, ale okej, nie wiem. Zostaniemy z niczym, a teraz jeszcze Wróbel nie chce z nami rozmawiać. Mam nadzieję, że nie jesteśmy ostatnią szansą dla ludzkości. Kukułka. Muszę się najeść i napić, bo zdechnę. Kontynuujemy. Styczeń, minęły 2 tygodnie, jesteśmy tu sami z sobą, utknęliśmy na tej platformie. Wróbel zabrała łódź, nie wiem dlaczego. Z wszystkiego robi się tu tajemnice, nawet nie znam ich prawdziwych imion. Wiem tylko, że zespół z Seleno pracował działający prototyp i potrzebował więcej ludzi. To my mieliśmy być tymi ludźmi i razem mieliśmy znaleźć sposób na wyjście z tego bałaganu. Jakoś. Sowa krzyczy na wieży, może radio coś odebrało, czy to ty, Wróbel, kukułka. Okej. <clears throat> Idziemy dalej. Idziemy szukać więcej ciekawych rzeczy.
Mam projekt latarki na głowę.
Wow. Przyda się pewno. O, notatka.
Mhm.
Owl radio notes.
Idziemy po kolei? Nie, nie idziemy po kolei, potem będę patrzył.
27th of December. Distress call received. Balboa Island.
Wyspa Balboa.
9th of January.
Ciekawe. O, tu krata była z wiosłem i dwoma śrubami, jakbyś nie zauważył.
Crew of bombers. Panic.
Właśnie ją zauważyłem.
2nd Gunshots in the distance.
A zostawiłeś dla mnie. Dzięki. O, tu jest notatka jakaś? Czy to już jest kolejna?
Worry.
Nie, to jest ta. Luty?
Picked up a lot of signals.
Okej, czyli już są pogubieni kiedy, gdzie są i kiedy.
Maybe someone come and help us.
Odebraliśmy wiele sygnałów, może ktoś zdoła nam pomóc. Nie umieramy z głodu. Jeszcze.
The reactor at Selene might be the only.
Reaktor w Selenę? Nie wiem, w Selen. Może być jedyną szansą, jaką mamy w walce z tym bezkresnym oceanem. Wiedziałeś o tym, Wróbel. Sowa uważa, że nas zdradziłaś, ale musiałaś mieć dobry powód, żeby tu nas zostawić. Mam nadzieję, że uda ci się dotrzeć do Seleny i dokończyć budowę reaktora. Dla dobra wszystkich. Okej, czyli jakiś reaktor będzie. Komunikaty radiowe Sowy. 22 grudnia odebraliśmy wezwanie pomocy Wyspa Balboa. 9 stycznia Kukułka nie chce się pogodzić z faktami. 2 lutego w oddali słychać strzały, miasto Tangaroa. 14 lutego komunikat od Wróbla z Selen. 6 marca kolejne wezwanie pomocy Varuna Point. Zaginione dziecko. 16 kwietnia tratwiarze marzą o utopii. Głupia nadzieja. No okej, no to widzę, że mówią zapewne o jakichś kolejnych miejscówkach albo coś takiego. Ty już tam na górę wchodzisz, czy
No, już jestem na górze.
nie ma tu żadnych notatek, bo...
No, jest jedna tam na górze.
O, kolejny hak. Witaj.
Hey, a friendly face.
Hej, przyjazna twarz.
Wonder how I ended up here?
Zastanawiasz się, jak tu trafiłam. To długa historia, bardzo długa historia.
Long story. Really, really long story.
Masz notatkę na tej tablicy.
Any Raft.
Ono.
If you need any repairs done, let me know. I've sort of ended up as a maritime expert.
Głównie z powodu zatopienia się świata.
About something.
Mhm.
Awesome.
Świetnie, ruszajmy.
Let's head out.
Okej, odblokowaliśmy postać zapewne. Ludzie 7066. Więc mamy już kolejne miejsce jako nasz cel. Ale teraz bym zszedł niżej, bo tam też coś widziałem. Że pod wodą były jakieś budynki. Gdzie budynki? Podtopione wszystko. To nie jest do zebrania. Czy tu szafki można...
Ja już tam zebrałem.
Więc tak. Mamy nowy już punkt jako nasz cel.
Który pod 7... Nie, nie pod 7, pod T. 7066. 7 0 6 6. Okej. No to wiem mniej więcej, gdzie trzeba płynąć. Jeszcze bym zrobił... Zacznę, już nas wypuszczę stąd, żeby nie stać tu, jak głupi. I zaczniemy w tamtą stronę lecieć. Podkładam przy okazji itemy i zrobimy to, co mieliśmy zrobić, czyli butlę z tlenem. Bynajmniej jedną. Nie wiem jak z drugą, ale bynajmniej jedną. Mamy maść z pnącza i mamy butlę z tlenem. Najpierw ja sobie to przetestuję. Okej. W sensie, czy to jakoś bardzo zmienia drastycznie, jak długo możemy siedzieć? No, nie wiem, chyba nie. Okej. Nie wiem. Coś tam na pewno daje, ale nie jakoś ogrom. Możemy się nauczyć urządzenia do recyklingu. Jeżeli bym zrobił od razu tą latarkę na głowę, bo możliwe, że się przyda, nie wiem, jak się nauczyliśmy...
Aha, bo te płetwy się zużywają.
<coughs> No. Jak się nauczyliśmy, to pewno się przyda. Bateria, plastik. Masz 3 plastiku może?
Może.
Może. Albo ocean. Tu prędzej ocean. Dzięki. <laughs> Trochę więcej niż 3, ale spoko. Resztę odłożę. Jak na to czekamy, to zacząłbym upgrade'ować nam trochę tu podłogi. O, już po tym się można jakoś przechadzać. To 6, 6 i już mamy jedną, to możemy jedną baterię wrzucić baterię do zbadania. Nauczyć się tej latarki. Latarka pewno... O, tu jest. Bateria, odpadki i liny. To nie jest źle.
Nie pytaj, gdzie jestem.
Ja nawet nie wiem. Gdzie ty jesteś? A gdzie cię wcięło?
Nie pytaj.
Okej. Nie wiem, zatrzymać tratwę czy co, bo...
Nie wiem, jak wolisz.
Nie wiem, zatrzymam, bo nie wiem, gdzie ty jesteś.
Widzisz mnie w końcu, czy nie?
No właśnie nie. Ja cię jakby serious nie widzę. Czemu ty odkrywasz teraz tyle rzeczy? Co tu się dzieje? Ty jakieś skrzynie zobaczyłeś, czy jak? Tu stoisz...
Domyśl się.
Obstałem, że tak. Ale takie do...
Nie musisz stać.
I'm scared. Prosta bateria, teraz możemy sobie... No jedną już mamy, ale... Odpadki będą tu i możemy jedną latarkę zrobić. Latarek nie będziemy używać, ale się teraz bynajmniej. Ale się przydadzą. O Jezu, ile drewna.
Właśnie zrobiłem już latarkę na głowę. A nawet dwie. Możemy zrobić tą wyrzutnię sieci, chyba. Chyba że ją mamy. Nie wiem, ja już nie pamiętam. Okej, no to ją zrobię. No bo kto mi zabroni? Wyrzutnia. Zrobiłem wyrzutnię. Progres. W sensie zwiedzić tego, co jest, do czego płyniemy, to nie zwiedzimy tego, na pewno, w tym odcinku. Dopłynąć jak najbliżej to zrobimy.
Mhm.
I obstałem, zrobimy sobie taką lekką przerwę. Zrobimy przerwę i po prostu na kolejnym odcinku w środę, bo wy to oglądacie zapewne w niedzielę. Mam plan, zrobię dużą skrzynię. Dwie duże skrzynie, albo i trzy nawet.
Im więcej, tym lepiej.
Cztery zrobię. Zrobiłem 5 skrzynek tych dużych.
Wystarczy.
Łóżko muszę wywalić jedno na pewno. Tymczasowo, o. Teraz mogę zrobić. Tak, żeby ładnie było. Hop. Na biedę można zrobić trzy rządki. O, pasuje. To łóżko gdzieś postawię. Bardziej sensownie taka może być. Zrobimy butlę i na tym skończymy, przykro mi. Ale no. Musicie poczekać 3 dni około.
Myślisz, że będziemy to robić z tymi latarkami na głowę?
Myślę, że tak, dla samej wygody widza. Już no ładnie, ładnie widać. O, mamy butlę z tlenem, to łap butlę z tlenem. Rzuciłem ci tu. Koło łóżek jest u mnie. O, u ciebie też.
No, u mnie też.
No, u mnie fajnie to wygląda.
Wow.
Jak pies wyglądasz, <laughs> wiesz. Zadokujemy zaraz. I na tym skończymy odcinek, bo był przepełniony.
Mhm.
W sensie myśleliśmy, że będzie mniej rzeczy do robienia. Ale coś tam poznajdywaliśmy oczywiście. Ale dobra, no zrobiliśmy wszystko, co chcieliśmy. Ten statek, który się nazywał Vasagatan, chyba. Vasagatan, niech będzie. Zwiedzimy go na kolejnym odcinku. No i co, ja byłem Wko, to był Mati, graliśmy sobie w Rafta. No do kolejnego odcinka. Siema.
Siema.